Opowieści z Projekta część 7. Karollo funkcjonariusz TheBochen i utarczka słowna.
Oskarżam funkcjonariusza TheBochena za niestosowne odzywki i sugestie na Discordzie. No sytuacja była taka, że napisałem na Discordzie do chłopa to co widać, a on mi wyjechał z czymś takim, parę dni minęło, ale nie znaczy, że coś takiego się nie wydarzyło. Uważam, że takie teksty jak na funkcjonariusza o tak wysokiej randze są nie o tyle co niestosowne, ale i niedopuszczalne na podstawie skargi na kolegę Miksu, która została zaakceptowana. Prosiłbym o sprawiedliwy werdykt. Pozdrawiam dobrych ziomków San Andreas Police Department.
Dowody w sprawie.
Bochen chorągiewko.
Wy tak sobie tak mów do kolegów z potwórka. A jak nie masz się na kim wyżyć, to idź sobie ulżyj w toalecie.
Ciąg dalszy skargi.
Uszanowanie, lieutenant pierwszego stopnia z San Andreas Police Department, jako iż jestem oskarżony, to się wypowiem. Na samym początku napomnę, iż od około miesiąca cały czas prowokujesz mnie w wiadomościach prywatnych na Discordzie, serwerze oraz gdziekolwiek tylko się da, próbujesz tylko uznać moją winę, gdzie głównym prowokatorem jesteś ty. Przechodząc dalej, sam nie masz za grosz kultury i widać na wyżej wymienionym screenshocie.
Drugi dowód w sprawie screenshot.
Nic dziwnego w sumie. Kończę konwersację, bo nie gadam z pałami.
Przecież to ty poszedłeś i rozwaliłeś, nieprawdaż? Sam groziłeś Miksu kosą pod żebra.
Ja tą skargę napisałem dla beki, niczego od niej nie oczekiwałem. Mógł jebany śmieć na rodzinę nie wjeżdżać, to bym nie pisał. Sam se podłożył kłody pod nogi.
Śmieciem nie jest, w przeciwieństwie do ciebie nie odwala i nie robi siebie nie wiadomo kogo.
Sese. Nie robi, no nie wiem, zaprzeczyłbym. Jest jebanym społecznikiem, a takich się kastruje u mnie.
Skoro tak uważasz, to ciekawy jestem, co ty na to, jak ci policja wbije na kwadrat za groźby karalne.
No wiem, kurwa, trochę za grubo z nim poleciałem. To wchodzisz, szczochu, czy nie? Bo już tydzień na ciebie czekam już, nawet jaj nie masz, żeby pogadać.
Dalszy ciąg rozprawy.
Również mogę przedstawić, jak się odzywasz i zachowujesz i sam prowokujesz i zaczynasz awantury i kłótnie. Dodatkowo mogę potwierdzić wczorajszą i przedwczorajszą sytuację Samurai Tiger oraz wiele innych osób, które siedziały na kanale wraz ze mną i rozmawiały kulturalnie. Nagle wybiłeś ty i zachowałeś totalny brak kultury oraz sam prowokowałeś mnie celowo, myśląc, że jesteś nie wiadomo kim. Więcej nie mam nic do dodania, czekam na decyzję comments lub executive staff. Dodatkowo dodam tylko, że to nie jest pierwsza sytuacja, gdzie celowo mnie prowokujesz i zaczepiasz bez powodu. Twoja kultura osobista jest praktycznie na poziomie zero i sam się zachowujesz jak zwierzę, a piszesz skargę na kogoś, bo ktoś ci odpisał, żeby się w kocu odczepił. Bo tym wyciągasz wiadomości z prywatnego Discorda niedostępnego dla każdego gracza i boli cię to, że ktoś ci napisał prawy, żebyś koszczył. Postscriptum, złamałeś punkt 9 Regulaminu skarg nie informując mnie o skardze.
Ty się nie powołuj na nikogo już, ha. O skardze poinformowałem cię na Discordzie Network Trouble.
Masz obowiązek poinformować mnie na serwerze MTA, forum, Discord i prywatna wiadomość. Więcej nie mam zamiaru się tutaj wypowiadać. Dobrze wiesz, co robisz i jak prowokujesz każdego, więc lepiej to zakończ.
Ale się wybraniasz, ajaj.
Funkcjonariusz powinien zachowywać kulturę na służbie, jak i poza nią, aby nie stawiać frakcji w złym świetle. Na przedstawionym screenshocie widać niestosowną odezwę w kierunku innego gracza na Discordzie powiązanym z serwerem ProjectRPG. Funkcjonariusz zostaje ukarany ostrzeżeniem pisemnym, tym samym przyjmując skargę. Skarga przyjęta. Funkcjonariusz San Andreas Police Department został ukarany.
Kurtyna. Następna część opowieści z Projekta już niebawem nastąpi.